Dzień dobry, ja nazywam się Damian Kubera i witam Was na vlogu o ochronie przeciwpożarowej. Tematem dzisiejszego odcinka będą podstawowe zasady projektowania dróg ewakuacyjnych. Zapraszam. Do tego odcinka podchodzę drugi raz, z tego względu, że nagrałem go wczoraj w samochodzie, ale niestety pech chciał, że po raz pierwszy używałem mikrofonu krawatowego, był źle umiejscowiony, przez co dźwięk cały w tym nagraniu był przesterowany, niemiły dla ucha. Postanowiłem, że nagram to jeszcze raz szybciutko przy porannej kawie. W mojej ocenie w dalszym ciągu przy projektowaniu dróg ewakuacyjnych występują pewne problemy. Problem bardzo często polega na niezrozumieniu porządku dróg ewakuacyjnych. Co ja mam na myśli, mówiąc porządku dróg ewakuacyjnych? Prawidłowa droga ewakuacyjna powinna przebiegać w taki sposób, że idziemy z pomieszczenia na korytarz i z korytarza wchodzimy do klatki schodowej, do sąsiedniej strefy pożarowej lub wychodzimy na zewnątrz. Nie może być takiej sytuacji, gdzie z pomieszczenia wchodzimy do korytarza, a z korytarza wchodzimy znowu do pomieszczenia. Z tego względu, że takie projektowanie dróg ewakuacyjnych jest niezgodne właśnie z warunkami technicznymi. Dlaczego? Wynika to bezpośrednio z definicji przejścia i dojścia ewakuacyjnego, może nawet bardziej z dojścia ewakuacyjnego, które jest zdefiniowane zgodnie z paragrafem dwieście pięćdziesiąt sześć w taki sposób. Może źle powiedziałem definiowane, tam jest to określone, w jaki sposób je mierzymy, a mierzymy je od wyjścia z pomieszczenia do sąsiedniej strefy pożarowej, do wyjścia z budynku lub zgodnie z ustępem drugim tego samego paragrafu do klatki schodowej, która jest obudowana drzwiami E I trzydzieści i oddymiana lub oczywiście zabezpieczona przed zadymieniem. I w warunkach technicznych nie ma innej opcji, nie możemy z korytarza wejść do pomieszczenia. Wynika to również z zasad wiedzy technicznej. Nie możemy ewakuować się z miejsca bardziej bezpiecznego do miejsca mniej bezpiecznego. Korytarze w warunkach technicznych objęte są większymi restrykcjami. Te restrykcje również są narzucone w rozporządzeniu w sprawie ochrony przeciwpożarowej budynków. W związku z czym zawsze porządek ewakuacyjny powinien być następujący, czyli pomieszczenie, korytarz, strefa pożarowa, klatka schodowa lub wyjście na zewnątrz i tyle. I ostatnia rzecz, przestrzegałbym również przed kreatywnym projektowaniem dróg ewakuacyjnych. W mojej ocenie nie możemy... Mm. I ostatnia rzecz, przestrzegałbym przed kreatywnym projektowaniem dróg ewakuacyjnych. To znaczy, nie ma czegoś takiego jak droga ewakuacyjna, dojście wewnątrz jednego najemcy jest przejściem ewakuacyjnym. Dojście jest dojściem ewakuacyjnym i tyle. Nie mamy tu rozróżnienia na to, czy jest to droga komunikacji ogólnej, czy droga wewnątrz jednego podmiotu. To w dalszym ciągu jest dojście. Tak samo jak nie możemy nazywać korytarza pomieszczeniem, co bardzo często było praktykowane.
I ta tematyka była już wielokrotnie poruszana, między innymi przez Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej, która wydała w tym zakresie stanowisko. Ja bym chciał kilka zdań z tego stanowiska przytoczyć. W związku ze stwierdzanymi przypadkami niewłaściwej interpretacji przez projektantów i rzeczoznawców do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych pojęcia drogi ewakuacyjnej stosowanego w przepisach przeciwpożarowych i techniczno-budowlanych oraz związanych z nim pojęć przejścia i dojścia ewakuacyjnego, Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej przedstawia następujące stanowisko w tym zakresie. I całe to stanowisko jest dosyć długie, jeżeli chodzi o samą treść. Mam podkreślone tutaj takie ważniejsze akapity. Jakby samo podsumowanie, uważam, jest tutaj bardzo mocne i skierowane w stosunku do architektów, jak i rzeczoznawców. Czytam. Reasumując, należy stwierdzić, że architekci nie powinni projektować, rzeczoznawcy do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych uzgadniać, a organy Państwowej Straży Pożarnej wyrażać pozytywnych opinii. W odniesieniu do rozwiązań w zakresie ewakuacji, tylko pozornie zgodnych z wymaganiami z zakresu ochrony przeciwpożarowej. Projektując i oceniając rozwiązania w powyższym zakresie, należy zawsze pamiętać o konieczności dostosowania się nie tylko do uregulowań prawnych, ale również do wymagań wynikających z zasad wiedzy technicznej, które mają szczególne znaczenie w przypadkach, gdy przepis zawiera jedynie wskazania ogólne. Zdecydowany sprzeciw rzeczoznawców do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych oraz organów Państwowej Straży Pożarnej powinny budzić próby nierespektowania wymagań bezpieczeństwa pożarowego w wyniku manipulowania nazewnictwem pomieszczeń w celu ukrycia ich rzeczywistej funkcji, na przykład z uwagi na chęć dokonania oszczędności inwestycyjnych kosztem bezpieczeństwa przyszłych użytkowników budynku. To podsumowanie jest bardzo restrykcyjne i powinno wzbudzić naszą czujność w przypadku kolejnego projektowania dróg ewakuacyjnych i właśnie próby manipulowania nazewnictwem, czy też e, nieposługiwaniem się zasad wiedzy technicznej w przypadku takiego projektowania. Tymczasem ja chciałbym się pożegnać z Wami i zaprosić do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.